Witam Was serdecznie. Paweł Bytnar, e, firma Recosolar Słońce zarabia. Po- Za mną w tle jest moja instalacja fotowoltaiczna, która składa się z dwóch jak gdyby oddzielnych instalacji. Pierwsza została sfinansowana o mocy trzy kilowatów, została sfinansowana przez Rzeszowskiego Obszaru Funkcjonalnego. No i działa, e, jest własnością gminy i nie mogę w nią ingerować. Druga instalacja równoległa, równoległa do tej instalacji, która jest e, w gmi- z gminy. Jest to moja prywatna inwestycja, o- jest to o mocy trzy przecinek dwa kilowata. W tym momencie nie płacę nic za prąd, ponieważ właśnie dołożyłem do tej instalacji fotowoltaicznej z R O F u e, te, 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 tą żądaną ilość paneli. Nie jest to niemożliwe. Jeśli Państwo chcecie wiedzieć więcej, zapraszam do kontaktu przez recosolar kropka p l lub proszę kliknąć, e, poniżej link, tam się wyświetli in-, informacja, e, co dalej. Dziękuję Państwu za uwagę. Można rozbudować instalację fotowoltaiczną, tylko trzeba wiedzieć jak. Dziękuję, do widzenia i zapraszam do kontaktu.